Dzień dobry. Mamy, drodzy Państwo, pobity absolutny szczyt kłamstwa i hipokryzji ze strony polityków Platformy Obywatelskiej. W niedawnym wywiadzie europoseł Krzysztof Brejza został zapytany o obietnicę wprowadzenia kwoty wolnej od podatku na poziomie sześćdziesięciu tysięcy złotych. I choć była to obietnica złożona przez Donalda Tuska w ramach słynnych stu konkretów na sto dni, posłuchajcie, co stwierdził Brejza.
No to jeśli chodzi o te obietnice, to kwota wolna od podatku, coś co powinno jednoczyć właściwie wszystkich, czterdzieści tysięcy dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym, pięćdziesiąt tysięcy w dwa tysiące dwudziestym siódmym, sześćdziesiąt tysięcy w dwa tysiące dwudziestym ósmym, czyli już po zakończeniu tej kadencji, nie wiadomo jeszcze do kogo będzie należała kolejna. Te sześćdziesiąt tysięcy było obiecywane przed wyborami i znowu, czy to nie będzie odbierane jako jednak złamanie obietnicy, czy też no niedowiezienie tej obietnicy wyborczej, takiej bardzo istotnej.
Nie, to było, to, to było obiecywane w formie wprowadzania stopniowego i w taki sposób y, będzie to zrealizowane.
No i to jest całkowite kłamstwo, bo Tusk obiecywał zwiększenie kwoty wolnej od podatku w ciągu pierwszych stu dni rządu, a oto dowód.
Weźmy choćby ten konkret. Konkret, który jest tak naprawdę pozytywną rewolucją podatkową. On się nazywa w sposób skomplikowany być może. Mówimy tu o kwocie wolnej od podatku podniesionej do sześćdziesięciu tysięcy złotych. Proponu-, kiedy ta propozycja pojawiła się, kiedy ją przedstawiałem, no wiecie, ludzie tak myślą, kwota wolna od podatku, co to znaczy dla mnie? Ten konkret, który przeprowadzimy w ciągu pierwszych stu dni, oznacza
No to jeszcze raz, co mówił Tusk, a co mówi Brejza?
Istotnej.
To, to było obiecywane w formie wprowadzania stopniowego i w
ten konkret, który przeprowadzimy w ciągu pierwszych stu dni.
Ja nie wiem, drodzy Państwo, jak można tak kłamać, ale widocznie politycy Platformy Obywatelskiej inaczej nie potrafią. A jakby tego było mało, Tusk, obiecując swoje sto konkretów, wypowiadał także takie słowa.
Zanim do tego przejdę, chcę powiedzieć rzecz być może kluczową. Tylko ludzie wiarygodni mogą formułować tak konkretne propozycje. Chcę, żeby to wybrzmiało tu dzisiaj w Tarnowie na całą Polskę.
No, wy to pokazujecie swoją wiarygodność każdego dnia. A jak Państwo oceniacie tą hipokryzję i kłamstwa polityków władzy, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.